Dzień dobry. No to w drogę. Pa. Pa, pa. Czas zamówić taksi. Korzystając z okazji, miło mi cię widzieć. Dawno się nie widzieliśmy. Uwielbiam lotniska. Jest na nich coś takiego. O, zobaczcie, kogo znalazłem. I stopeczka! Malutka. Więc lecimy do Frankfurtu. Miejsce całkiem dobre. Towarzystwo jeszcze lepsze. I lecimy. Szumi trochę, nie? Ale słuchawki wyciszają. Dzisiaj nocne, drinki, cola. No i wylądowaliśmy. Fajny, bezpieczny, przyjemny lot. I zbieramy się dalej. Do Etiopii, do Orlando. Więc lecimy klasą ekonomiczną, ale udało nam się dostać do business lounge albo loży, jak to się nazywa. I mają tu zupę. Zupę, taki krupnik, ale, ale lepszy. Bo droższy. Ale krupnik. Do Orlando lecimy Boeingiem siedem cztery siedem, zwanym również Boeingiem siedem cztery cztery. Chyba. Mm, nie.
A tym potworkiem przylecieliśmy tutaj. No dobra, teraz ulubiona część podróży do Stanów, czyli kolejka. Więc kolejka zakręca tu, potem idzie tam, i tam, i tam, i tam, i tam, i tam, potem tam, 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 tam.
Może, może jeszcze nie wiedzie do tych Stanów.
Więc dotarliśmy z Maćkiem do naszego pokoju, w którym spędzimy najbliższy tydzień. A więc też Maćka będziecie oglądali więcej niż do tej pory. No i jest całkiem fajnie. Podróż była bardzo długa, natomiast dość przyjemna. A teraz trochę się przygotujemy i wieczorem jeszcze spróbujemy coś zjeść, czegoś się napić. No i do zobaczenia jutro. Jutro będzie bardzo ciekawie. Ciao. Mieliśmy iść spać, ale jeszcze ruszamy z Maciejem na nocne łowy. <laughs> Mięsa.
Mięsa.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.